Dzień dobry, godzina 7, biorę się za ten bieg. Samopoczucie jest średnie, trochę mnie brzuch boli. No alergia wiadomo. Obudziłem się pierwszy raz tam po 5, ale byłem taki zmęczony i obolały, że stwierdziłem, że jeszcze idę spać. Więc biegnę o 7, mam czas do 10, najlepiej 9:30, czyli 2,5 godziny. Myślę, że jest realne to przebiec, ale musiałbym biec. Więc zobaczymy, jak będzie. No nic. No to lecę.
Ciężko jest. Ale mam ze sobą jakieś 5 km, czyli jeszcze 10. Teraz będzie bardziej spokojnie. No, to była gigantyczna górka. Teraz w filmiku tego nie widać, ale bardzo się sypiałem, trochę teraz idę, ale zaraz zacznę biec.
No i udało się. 9:10 jest. Godzinę 50 minut zajęło. Przebiegłem 16 km. Do połowy praktycznie biegłem. Tak gdzieś po 8 km zacząłem spacerować i biec z przerwami. Nogi mi odpadają, jestem strasznie zmęczony. Teraz jeszcze zrobię trening siłowy. Dzisiaj są przedramiona, więc delikatny na szczęście. Kąpiel, śniadanie, no i biorę się za programowanie z bratem, jak przyjdzie. Tak więc do potem jeszcze sobie spojrzymy na mapkę pewnie w Garminie.
Godzina 17. Byłem dzisiaj znowu na działce u siostry. No i niestety znowu się obżerałem jak głupi. Cała ta praca od rana z treningiem i z bieganiem może pójść na marne. Nie będę jadł kolacji, ale wydaje mi się, że słodkości, które zjadłem na działce, i tak przekroczyły kalorykę. Tak wyglądał dzisiejszy bieg. Godzina 50, tak jak mówiłem, ponad 16 km. Średnie tempo 6,49 na kilometr. No ogólnie fajnie. Pod koniec no to już było ciężko. Biegłem, no tutaj na chwilkę to jest no bardzo duża górka, na filmiku może tego tak mocno nie widać, no ale to ciężko się podbiegało, ale ogólnie tak do tego momentu, w sumie do tego biegłem, potem trochę szedłem, potem biegłem, no i tam gdzie jest niebieskie to już chodziłem i pod koniec już naprawdę nogi mi odmawiały posłuszeństwa, ale jeszcze jakoś próbowałem i pod koniec też jeszcze przycisnąłem trochę, więc jestem zadowolony. Udało się wykonać wczorajszy plan. Pobiłem swoje dwa rekordy, przynajmniej na Garminie zarejestrowane. Tam najdłuższy dystans i chyba najszybszy, tak mi się wydaje. Kolejną misją, jaką będę chciał zrobić, to 5 km w 20 minut. Wiem, że raz w życiu na kacu właśnie z kolegą udało nam się to zrobić, więc jest to możliwe, chociaż prawdopodobnie teraz nie dam rady, więc chciałbym zejść poniżej 25 minut. Ale tym razem już będę to robił normalnie na bieżni, <clears throat> na stadionie, żeby sobie kółeczka tylko kręcić, a nie tak po różnych terenach, bo tu wiadomo, że są światła i inne takie przeszkody. Trochę szkoda z tą działką, że nie wytrzymałem i się obżerałem. Z drugiej strony trochę słońca złapałem i spędziłem czas z rodziną, więc to jest bezcenne. No, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. Do jutra. Cześć.